Malakser jest kolejnym elementem robota planetarnego Prospero Plus i służy przede wszystkim do szatkowania przy pomocy tego specjalnego ostrza ze stali nierdzewnej oraz rozdrabniania i cięcia przy pomocy trzech tarcz. Żeby go prawidłowo zamontować, przede wszystkim trzeba ściągnąć osłonę tego średniego gniazda obrotów, zamocować wał napędowy, postawić na nim misę i tą misę przekręcić zgodnie ze wskazówkami zegara do momentu, kiedy uchwyt pokryje się z literką W w napisie Kenwood. Następnie mocujemy tarczę. W związku z tym, że ucieramy placki, to zamocuję właśnie taką tarczę, która uciera ziemniaki na papkę, a następnie mocuję przykrywkę. Również zgodnie z wskazówkami zegarka. Malakser się nie uruchomi, jeżeli misa bądź przykrywka zostaną źle zamontowane, bądź gniazdo wysokich obrotów będzie odsłonięte. Więc przykrywamy i ucieramy placki. Malakser to świetny sprzęt, żeby rozdrobnić warzywa na sałatkę, utrzeć dipy, czy sosy, czy ziemniaki na placki ziemniaczane.